Witam wszystkich zapalonych czołgistów i czołgistki. Witam was w chyba już czwartym czy piątym odcinku po dłuższej przerwie z gry World of Tanks, seria bitwy, mapa Cichy Brzeg, szansa na zwycięstwo sześćdziesiąt procent. Tak, już to wierzę. I mi tu jedzie, ja muszę, przepraszam, zamknąć drzwi. Dobrze, ja już jestem. Pozrobimy tak. dwadzieścia trzy F P S, no nieźle. Wielu mi powie, ten czołg jest teraz wygląda się na bardzo płaski. Yy, Uchrzan, ten czołg nie jest płaski, jest większy. To wszystko jest większe, tylko po prostu grafika jest y, pomniejszona. To po prostu tyle. Jak tu widzimy, no niezbyt dobre posunięcie z mojej strony. Pecham na wys-, nawet powiedzieć na igiełkę. Gdzie jest tu Conqueror. A u nas dziewiątki nie ma, jest tylko większość tedeków. I ja. Tiger dwa. Jeszcze Reich Metal boi się wyjechać. Mm. A Isu nikt chyba nie ma zamiar bronić, który jest naszym, jakby to powiedzieć, drugim kluczowym dedekiem. Gąskę. Patrzcie, Conqueror za, za ścianę mnie trafił. Niezłe, nie? Za ścianę. Hmm, kocham ludzi, którzy oszukują w tej grze. No wystaw mi czubek. On chce, żebym ja mu się wystawił. Patrzcie pan. Staniesz ty kurwa dzisiaj. Ja robię już drugi klasyczny błąd, bo patrzcie. Co ja robię? O, udaje mi się oddać strzał i patrzcie, Conqueror i to jedzie na mnie na raz. Jeden shot uminięty i drugi już trafiony będzie. A nie, patrzcie. Udaje się. Udaje.
Reich Metal ściąga tego naszego przeciwnika. A ja mam jeden strzał. Zaliczony choćby. Widzicie, dostałem shota. Nie, mnie to wkurwiło teraz. Mam szybszy reload o chyba jo, jedną setną sekundy. Patrzcie, Conquer Romana ciota mnie trafił. No i to jest właśnie, ja kocham w trybie strzelania na e, golda. E, ty nie masz golda, oni mają golda, wszyscy są zadowoleni, T trzydzieści cztery jest A F K, wszyscy mi mówią good job, reports i tym podobne. Ta gra jest coraz bardziej epicka, patrzcie, tyłkiem do mnie wyjeżdża. No i co? Padłem. Trzy strzały, dziewięćset dwadzieścia pięć damage'a. No cóż. Nie mówię nie, że to była w miarę. No widzimy, no T pięćdziesiąt cztery zrobił niemały damage. Uff. No ja padłem, chyba Isu też. Nie, Isu jeszcze żyje. O, Isu się wycofał. Widzimy, y, wszyscy, ten Conqueror raszuje na... Chciał zraszować Reich Metal, ale mu coś nie wyszło. No, Ferdzie zrobił klasyczny błąd, zwalił drzewo. Mm, ale komentarz zwalił drzewo. Widzimy, no. Pozamiatane, zwycięstwo. Jest dobrze. Widzimy aktualizacja gry. No. Mm, żadnych tych kluczy nie dostałem. O, trochę tu jest. Oznaka mistrzowska trzeciej klasy, to zbytnio nie interesuje. Dobrze, widzimy garażyk, tam kit. Do zobaczenia w następnej bitwie.